Czy jest pan tatą?
Tak.
A co jest najbardziej, y, co najbardziej pan lubi w byciu ta- ojcem?
No, trudno to opisać. To, to jest naprawdę bardzo trudne do opisania, ale radość z tego, gdy dzieciaki się rozwijają, gdy cieszą się swoim, swoim życiem, swoją obecnością, jest, no to jest coś nie do opisania po prostu.
Mhm. Super. Super, bo właśnie mamy taką książkę. E, Tato chce poznać twoją historię.
Aha.
Wybrałby pan sobie jedno pytanie, jakby pan odpowiedział swojemu synowi.
Teraz, w tej chwili?
No.
Jak wyglądały twoje relacje z rodzicami, gdy byłeś dzieckiem, nastolatkiem oraz dorosłą osobą?
Mhm.
Powiedziałbym mu, że ja się urodziłem w czasach, gdy, gdy, gdy ustrój się zmieniał, gdy kończyła się komuna, więc moje doświadczenia były trochę inne niż doświadczenia dzieciaków, które teraz dorastają, e, które jakby nie mają, mają inne problemy, ale zupełnie inne od naszych. Moi rodzice byli bardzo zabiegani w tamtym czasie, żeby jakkolwiek nas e, bezpiecznie wypuścić w świat i, i, i w życie dorosłe.
Mhm. Tak.
E, z jednej strony dzisiaj pewne rzeczy są trudniejsze do osiągnięcia, ale taki codzienny byt jakby jest dużo łatwiejszy do utrzymania. I moje relacje z rodzicami były takie, że cieszyłem się każdą chwilą, kiedy mogliśmy spędzić trochę czasu wspólnie. Mniej jeździliśmy na wakacje, więcej było działania takiego wokół domu i, i z rodzicami.
Super. Piękna odpowiedź.